Ja mam do pana redaktora pytanie, troszeczkę odbiegające może od tematu prelekcji, ale też kilka takich pytań było. Jak długo jeździ pan po kraju na tego typu spotkania i rozmawia pan, prawda, z osobami? I jak się przedstawia mniej więcej pana okiem struktura wiekowa osób, które przychodzą pana posłuchać i nawet czasami z panem się pospierać? I jeżeli można, czy na tym polu ma pan jakieś przemyślenia, czy jakieś może swoje spostrzeżenia? I czy to się na przestrzeni lat zmieniało? Czy jest cały czas tak samo, czy może się zmienia tak terytorialnie? Na przykład w danym województwie jest troszeczkę inaczej, a w danym województwie jest troszeczkę inaczej. Dziękuję.
Nie, geograficznie nie ma żadnych takich rozróżnień. Zresztą wie pan, ja od trzydziestu lat tak jeżdżę. I to różni ludzie przychodzą, znaczy jeden jest wspólny mianownik, że przychodzą ci, co chcą. Albo ci, co muszą, bo tam czasami przychodzą i tacy. Ale to od razu tam się, no, na przykład, jak zresztą nie tylko w Polsce, byłem w Arizonie, w Phoenix na spotkaniu. No i już tam powiedziałem, co miałem do powiedzenia. Pierwszy się zgłasza pan, zadaję pytanie, mówi: panie Michalkiewicz, kto pana tu sprowadził? Kim pan jest? Kogo pan reprezentuje? Kto pana tu sprowadził? Za jakie pieniądze? Szum taki na sali, tam chcieli mu przylutować, zaraz ja mówię spokojnie. Wszystko wyjaśnię, wszystko wyjaśnię. No i powiadam, że przyjechałem tu za własne pieniądze, bo sam płacę za przeloty. Nikt, nikogo nie reprezentuje poza sobą samym. Nikt mnie tu nie przysłał. Zaprosili mnie tu o, panowie, którzy tu są na sali. No i tyle. No, mówię, nie wiem, czy to pana satysfakcjonuje taka odpowiedź, no ale tak jest. Na co wstał drugi pan i powiada tak. Dziękujemy panu Michalkiewiczowi, że udzielił wyczerpującej odpowiedzi, ale powiada do tego jegomościa, my do pana mamy pytanie, kto pana tutaj przysłał? <laughs> Także to tak było, a on powiada, ja tu jestem parafianinem, a to było w sali parafialnej, a ksiądz mówi, ja pana nie znam. No to wstał i wyszedł. Tak to wyglądało. Zmienia się struktura wiekowa. O ile przed, na początku tam lat dziewięćdziesiątych to przeważali ludzie starsi. No zresztą ja też nie jestem młody, to, to, to właściwie to powinna być rzecz normalna, <laughs> prawda? A to później coraz więcej było, stosunkowo więcej było ludzi młodszych. Także do, na tej podstawie doszedłem do wniosku, że jest jakaś zmiana pokoleniowa się dokonuje, co mi bardzo się podobało. Są na spotkaniach ze mną może mniej, ale na przykład na Marszu Niepodległości to widać gołym okiem, że to tam starcy raczej nie defilują.
No chyba że służbowo.
Nie, to takich już tam się, to oni tam w kodzie głównie są zatrudniani, tam przy tych trzymaniu transparentów, bo to się nie, nie jest męczące tam w końcu podtrzymać transparent nawet na mrozie, to nie jest męczące. Nawiasem mówiąc, nie wiem, czy to bezinteresownie robią, bo jak byłem w grudniu dwa tysiące szesnastego roku w Nowym Jorku, to tam były demonstracje przeciwko Trumpowi, już wybranemu, one nic z tego nie mogły zmienić, no ale były. Jedna za drugą się przewalały przez Nowy Jork i nawet wpadła mi w ręce ulotka werbująca ochotników osiemnaście i pół dolara za godzinę. No tam tak jest, nie, to w Ameryce tak jest, tam są tacy zawodowi demonstranci, którzy tam nie zawsze wiedzą w ogóle, o co chodzi, ale potem idą do kasy, tam krzyczą, precz, niech żyje i tego, potem idą do kasy i inkasują pieniądze. Jak się któryś jeszcze da spoliczkować przed kamerą, tam łeb sobie robi, o, to wtedy znacznie wyższe stawki są, ale tak dla takich zwyczajnych demonstrantów to takie. Także to jest. Natomiast no, zmienia się oczywiście, zmienia się oczywiście mój przekaz, bo inny był na początku lat dziewięćdziesiątych. Wtedy jeszcze no, uważałem, że warto ludzi przekonywać do y, takich koncepcji wolnościowych. Teraz też uważam, że warto, tyle tylko, że no, ciśnienie aktualnych wydarzeń jest tak duże, że już na takie teoretyczne, że tak powiem, pogaduszki to nie ma czasu. Ale one też są potrzebne.
Bardzo, bardzo.
No, to dziękuję. <laughs> Proszę bardzo. Nie, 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 jeszcze nie, jeszcze się, jeszcze nie kończymy, tylko pani podziękowałem za miłe słowo.
Ja mam takie pytanie, ponieważ jakiś czas temu zszokowało nas wszystkich to, co się panu przydarzyło, mianowicie zoperowanie pana przez tak zwany niezawisły sąd. Chciałem zapytać, jak sytuacja wygląda obecnie, bo pan składał odwołanie od tego wyroku zaocznego i czy są jakieś...
Zakończyła się egzekucja z powodu ściągnięcia całej sumy.
Tak, i czy, i czy jakieś no, nowe roszczenia są w związku z tymi oskarżeniami?
Ja nie, ja nie złożyłem odwołania, bo to procedura jest taka, że się składa w takich sytuacjach Sprzeciw od wyroku zaocznego. No i złożyłem taki, w listopadzie złożyłem sprzeciw od wyroku zaocznego, opłaciłem ponad cztery tysiące złotych za ten sprzeciw, no i czekam na odpowiedź niezawisłego sądu.
A jakichś innych, innych pozwów nie ma, bo tam się odgrażali, że jak będzie kolejny pozew o...
No na razie nie ma, wie pan, to napisał mi tam pełnomocnik, ale z takim, żebym mu zapłacił w terminie siedmiu dni, sto pięćdziesiąt tysięcy następne. No więc ja mu odpisałem, ty, tytułując go drogi panie mecenasie, bo on jest drogim panem mecenasem, że uprzejmie informuję, że do pańskich życzeń odniosę się w odpowiedzi na pozew. No i tyle. No, zobaczymy. Na razie młyny sprawiedliwości mielą powoli. Co prawda ten wyrok w mojej sprawie sąd wydał rzeczywiście w tempie ekspresowym. I nawet się domyślam dlaczego. Otóż dlatego, że weszła wtedy w życie ustawa, ale miała vacatio legis do listopada ubiegłego roku, która wprowadzała zmiany w sprawie doręczeń, że trzeba było pozwanemu doręczyć fizycznie, nie w jakiejś fikcji, że tam on tu się tego, tylko mu doręczyć pozew. No, ale to weszło w życie dopiero w listopadzie. I sąd bardzo szybko mnie zoperował jeszcze według starych zasad. To jest, znaczy, opowieści tam rzecznika sądu, rzeczniczki Sądu Okręgowego w Poznaniu, że ja nie odbierałem tych pism, po prostu się nie mają sensu. Dlatego, że ja nie miałem żadnego interesu, żeby się nie stawić na rozprawę i się nie bronić. No przecież to tylko idiota może tak myśleć. Albo, no nie wiem, albo łajdak. Nie wiem, co lepsze jest, bo to i to źle, i to źle.
Ja jeszcze dopowiem tutaj, bo ja jako wieloletni, że tak powiem, uczestnik w różnych rolach przed niezawisłym sądem, miałem na przykład takie sytuacje, że wezwanie na rozprawę doręczano mi trzykrotnie do domu, do pracy i jeszcze przez policję do domu i przez policję do pracy. Więc jak, jeżeli sąd bardzo chce komuś doręczyć, to doręczy.
Nie, to jasne, więc to, wie pan, ja tym bardziej, że zlokalizowanie mnie naprawdę nie jest trudne. Przecież ja prowadzę stronę internetową.
gdzie wchodzi od siedmiu do dziesięciu tysięcy osób dziennie. Podaję tam adres poczty elektronicznej. I jakby ktoś chciał się dowiedzieć, gdzie ja jestem, no to wystarczyłoby napisać: panie Michalkiewicz, proszę nam powiedzieć, gdzie pan mieszka, bo chcielibyśmy panu wysłać pozew. No to bym podał adres. Tak jak to w Radio Rewań, tam słuchacz się zwrócił do Radia Rewań z zapytaniem, nie podoba mi się socjalizm i co robić? Odpowiedzieli mu podać adres i czekać. No to, no, <laughs> to ja tak samo. <laughs>
Stanisławie, tylko jeszcze jedna osoba.
Proszę bardzo.
Ja chciałam się odnieść jeszcze do pytania pana. Chciałam poruszyć taki bolesny aspekt. Z tego, co mi wiadomo, z tego, co ja się dowiaduję, rozmawiam ze znajomymi, to jest pan bardzo szanowanym człowiekiem, którego tak naprawdę szanuje wiele środowisk, niekoniecznie...
Ale niektórzy mnie nie szanują.
No ale wiele, wiele ludzi pana szanuje.
To bardzo dobrze, wie pani, jakbym nie miał wrogów, to bym mógł odnieść wrażenie, że to, co robię, to jest nieważne.
I chciałam... Albo że ludzie są fałszywi. E, ale chciałam zapytać, dlaczego o pana spotkaniach, o pana przyjazdach do naszego chociażby miasta dowiadujemy się tylko pocztą pantoflową? Dlaczego to nie jest gdzieś nagłośnione?
No nie, aż tak źle nie jest, bo na mojej stronie od chyba dwóch tygodni wisiała informacja o spotkaniu z podaniem adresu i godziny, także no...
Dlaczego aż tak źle jest? Jest.
Proszę? Tylko podać adres i czekać, także no ja nic więcej nie mogę zrobić. A tu organizatorzy, o ile mi wiadomo, tam jakieś, jakąś informację podawali. Więc najlepiej, jak ktoś, najlepiej to na przyszłość, jeśli można radzić, jeżeli ktoś chce się dowiedzieć o tym, gdzie ja będę odbywał spotkanie, to wystarczy zajrzeć na moją stronę w w w kropka michalkiewicz kropka p l i tam wszystko jest podane.
Ja chciałem się... Problem polega na tym, że musiałabym tak śledzić bez przerwy, czy pan już przyjedzie, czy nie, a generalnie jeszcze zajmuję się normalnym życiem.
No to ja nie wiem, co ja powinienem zrobić.
Telefon wymienić.
Podaj adres. Telefonami się nie wymienia. Tak. Telefona?
Proszę panią, ja proponuję takie rozwiązanie i zresztą nie tylko pani, tylko wszystkim osobom. Mianowicie my tutaj cyklicznie organizujemy te spotkania z panem Michalkiewiczem i innymi znanymi osobami z życia publicznego i puszczamy li-, puszczaliśmy listę z mailami bądź z telefonami i rozsyłamy do tych osób, które mamy już w bazie danych zawiadomienia i każdy dostaje sobie takie zawiadomienie es em esem i przychodzi albo nie przychodzi. Także proponuję pani, żeby pani tutaj koledze Adamowi podała i dostanie pani zawiadomienie.
Proszę Państwa, jesteśmy w cęgach reżimu, bo sala jest wynajęta niestety i powoli musimy się zbliżać do końca. Jeszcze ostatnie pytanie. Kto? A, pan, tak? Nie, nie, pan ma mikrofon.
Chciałem się zapytać o taką rzecz. Niedawno świętowaliśmy, no nie tylko my, Brexit.
Mój mail?
Nie,
Brytyjczykom dobrze wyszło, że nie byli w strefie euro, bo z tego już tak łatwo nie jest wyjść.
Telefon.
No i pytanie, my na, nas na Polexit nie stać, ale na wypierpol pewnie tak. Czy ktoś nas będzie chciał wypierpolić?
Proszę pana, nie, to nie chodzi o to, to nie chodzi o to, tylko wie pan, sytuacja Wielkiej Brytanii była trochę inna. Poza tym ja w ogóle uważam, że Wielka Brytania została wyciśnięta z Unii Europejskiej. Dlaczego tak uważam? Otóż kiedy premier Cameron ogłosił referendum, to procent zwolenników i przeciwników był prawie że identyczny, łeb w łeb. Komisja Europejska na tydzień przed terminem referendum podała oficjalną informację, ale fałszywą, że mianowicie wkrótce do Unii Europejskiej zostanie przyjęta Turcja. I po tej informacji odsetek zwolenników Brexitu w Anglii nieznacznie, ale wzrósł. Także wynik referendum był taki, jaki był. Po czym Komisja Europejska zdementowała tę swoją informację, którą podała jako oficjalną. Dlatego podejrzewam, że Unia, że Wielka Brytania została wyciśnięta. Dlaczego? Wielka Brytania, status Wielkiej Brytanii w Unii Europejskiej bardziej przypominał status obserwatora niż członka. Poza tym Wielka Brytania leży na wyspie, jak pan zauważył, walutę ma obcą, ma broń jądrową i tak dalej, specjalne stosunki ze Stanami Zjednoczonymi. Niemcom była potrzebna Wielka Brytania w Unii jak psu piąta noga. Bez Wielkiej Brytanii łatwiej im będzie uporządkować kontynentalną część Europy. Tylko Polska jest w innej trochę sytuacji niż Wielka Brytania, bo rządy kolejne uzależniły Polskę od subwencji unijnych, tak jak się narkoman uzależnia od narkotyku. I niestety teraz w inną stronę to idzie, zaczynają nas szantażować. Pojawiły się, pojawiają się w Parlamencie Europejskim głosy, żeby w przyszłym budżecie, to znaczy dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem, tak, uzależnić wysokość subwencji od oceny stopnia praworządności.
No to nie wiem, jak będą termometr przykładać, że no, to nie wiem, ale w każdym razie może się okazać, że przestaje się nam opłacać, ale ponieważ rządy uzależniły gospodarkę polską i finanse publiczne od subwencji unijnych, które wcale nie są takie duże. Przypomnę, bo to czasami ludziom się wydaje, wola Boga, co to tego. Kiedy Donald Tusk jako premier pojechał uzgadniać budżet na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące dwudziestego. No i wrócił nad tarczą, że tu wielki sukces, bo Polska dostała czterysta miliardów subwencji, złotych oczywiście. No i Donald Tusk zapowiedział, że będzie jeździł po Polsce, będzie się naradzał, jak tu wydać te pieniądze i tak dalej. No i wziąłem sobie ołówek i liczę, no tak, to czterysta miliardów, ale, ale roczna składka Polska do Unii to jest około osiemnastu miliardów, około, bo to zależy od kursu walutowego. No to przez siedem lat to jest sto trzydzieści miliardów, więc już nie czterysta, tylko dwieście siedemdziesiąt. Bo to te sto trzydzieści to nasze pieniądze, to my nie dostajemy. No, koszty biurokratyzacji życia publicznego wymuszane przez Unię Europejską, bo można śmiało liczyć na jakieś dziesięć miliardów złotych rocznie, czyli siedemdziesiąt miliardów przez siedem lat. Czyli już nie czterysta, tylko dwieście. Tylko dwieście. No i podzielmy teraz dwieście miliardów przez siedem. To raptem trzydzieści miliardów. No to, a teraz w tegorocznym budżecie poziom wydatków polskiego rządu to jest cztery, czterysta trzydzieści miliardów, a tu trzydzieści miliardów, więc oka, to Donald Tusk się zachowywał tak, jakby człowiek, który zarabia trzy tysiące złotych, dostał pięćdziesiąt złotych podwyżki i zwołuje całą rodzinę na naradę, jak te pięćdziesiąt złotych wydać. No to, to, tak. Więc Polska musi, Polska jest nieprzygotowana na polexit. Jak ktoś mówi, że tam, no to musi się na, przejść kurację odwykową najpierw. Tak jak narkoman, bo inaczej to zginie.